Przypominamy również Państwu, że cały czas trwa specjalny medyczny program Ogólnopolski Test Zdrowia Nerek. Na stronie internetowej w w w kropka poradnia nefrologiczna kropka p l każdy mieszkaniec powiatu wypełni krótki test składający się z pytań związanych ze zdrowiem nerek przygotowanych przez specjalistów w zakresie chorób nefrologicznych. Po wypełnieniu testu otrzymamy jedną z trzech informacji na temat tego, czy udzielone odpowiedzi sugerują chorobę nerek. Otrzymamy ewentualne zalecenie szybkiej kontroli i udania się do lekarza w celu dalszej diagnostyki. W powiecie wieluńskim pacjenci, którzy wypełnią test i ich nerki będą potrzebowały kontroli, dostaną indywidualny kod na badania. Będzie można je wykonać w stacji dializ znajdującej się w wieluńskim szpitalu za darmo. Akcja prowadzona będzie do końca tego roku.
Będziemy badać tym pacjentom mocz i kreatyninę. Jeżeli w tych badaniach wyjdzie coś nieprawidłowego, będzie budziło nasze jakieś niepokoje, skontaktujemy się z tymi chorymi i zaproponujemy im no najpierw wizytę u lekarza pierwszego kontaktu w P O Z-cie, bo pewne rzeczy może zdiagnozować lekarz pierwszego kontaktu. Jeżeli to będzie zbyt specjalistyczna pomoc, no to skieruje do poradni nefrologicznej. Mhm. Można mieć przez kilkadziesiąt lat cukrzycę czy nadciśnienie i bez konsekwencji uszkodzenia nerek, ale to tak się tylko zdarza. Natomiast no, w dużej większości przypadków to niestety obie te choroby, zarówno nadciśnienie, jak i cukrzyca, uszkadzają nerki i prędzej czy później e, dochodzi do niewydolności nerek. Naszym zadaniem jest właśnie, żeby w tych chorobach opóźnić tę niewydolność nerek. E, wiemy, że no, cukrzycą zajmują się diabetolodzy, e, nadciśnieniem hipertensjolodzy, chociaż my, nefrolodzy, też leczymy nadciśnienie, ale prawidłowo prowadzone, na, prowadzona cukrzyca czy prawidłowo prowadzone ciśnienie, nawet jak nie uchroni całkowicie od niewydolności nerek, to znacznie opuści, opóźni, przepraszam, opóźni tą, tę niewydolność.
Organizatorem i inicjatorem projektu jest Fresenius Nephrocare Polska, który między innymi w Wieluniu prowadzi Centrum Dializ.